Czy Trzecia Rzesza była o krok od stworzenia broni, która mogłaby odwrócić losy II wojny światowej? Niemieckie Wunderwaffe, cudowne bronie, to technologie wyprzedzające swoją epokę. Niektóre z nich wciąż budzą kontrowersje. Hitler chciał, by Luftwaffe dominowało na niebie. Niemcy stworzyli pierwsze myśliwce odrzutowe, które przewyższały aliantów prędkością i uzbrojeniem. Messerschmitt Me262 był pierwszym odrzutowym myśliwcem bojowym, a Horten Ho 229, czyli latające skrzydło, miał być niewidzialny dla radarów, a może tylko mylić radary? Gdyby te maszyny trafiły do służby wcześniej, mogły zmienić losy wojny. V2 to pierwsza w historii rakieta balistyczna, zdolna uderzać w cele oddalone o setki kilometrów. Używana do bombardowania Londynu, zapoczątkowała erę technologii rakietowej. Po wojnie Amerykanie i Sowieci przejęli niemieckich naukowców, co doprowadziło do wyścigu kosmicznego. Niektóre źródła podają, że Niemcy eksperymentowali z dyskoidalnymi maszynami pionowego startu, nazywanymi V7. Do dziś nie ma jednoznacznych dowodów, ale teoria o niemieckich latających spodkach elektryzuje pasjonatów tajnych technologii. Jedna z najbardziej tajemniczych broni III Rzeszy, Die Glocke, miał być to eksperymentalny obiekt w kształcie dzwonu emitujący promieniowanie i wykorzystujący nieznane technologie. Część teorii mówi, że była to broń antygrawitacyjna, inni twierdzą, że miał to być eksperyment nad podróżami w czasie. Do dziś nie wiadomo, co tak naprawdę testowano w tajnych kompleksach na Dolnym Śląsku. I wisienka na torcie. Naziści marzyli o kosmicznej superbroni, gigantycznym zwierciadle umieszczonym na orbicie Ziemi. Miało ono skupiać promienie słoneczne i spalać miasta na powierzchni planety. Projekt ten, choć nierealny w tamtych czasach, pokazuje, jak daleko sięgały ambicje III Rzeszy. Czy Niemcy naprawdę byli bliscy stworzenia broni, która mogła zmienić historię? A może Wunderwaffe to tylko propaganda? Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz, zostaw łapkę w górę. Do następnego materiału, cześć!